When you see it at your front door, you are gonna want more. Something fresh, so brand new. Something you can't handle.
Cześć kochani, dzień dobry, witajcie w nowym filmie.
Light the fire.
Dzisiaj nie jestem sama.
Cześć.
Jest ze mną moja mała córeczka, której, znaczy przepraszam, już nie taka mała, bo zaraz się obrazi, której głos bardzo lubicie i często komplementujecie głos Oliwci, prawda?
Tak.
Kiedy słychać go gdzieś tam w tle w filmach. Oliwka jeszcze się nie pokazuje w moich filmach. Czy kiedyś będzie się pokazywać? Czas pokaże, prawda?
Tak.
Tego jeszcze nie wiemy. Ale ponieważ bardzo by chciała, to pomyślałyśmy sobie, że nagramy dla Was test różnych przekąsek i orzeszków ze strony mixit kropka p l. I mamy tutaj zwędzone orzeszki, które bardzo dobrze znamy i uwielbiamy. Jak widać, to już jest kolejne opakowanie. I właśnie, jak robiłam poprzednie zamówienie na stronie mixit, to zamówiłam te orzeszki wędzone i dla nas, i dla rodziny mojego brata, i bardzo wszystkim one smakowały, więc zamówiłam kolejny raz. I zauważyłam, że u nich na stronie jest więcej fajnych przekąsek, przekąsek, <laughs> przekąsek, na przykład chrupiące owoce i orzechy w czekoladzie z proszkiem zliofilizowanych truskawek i malin. Nigdy się nie nauczę wymowy tego słowa. Wiecie, że ja mam problem z czytaniem czy wypowiadaniem długich wyrazów, prawda?
Tak.
I mamy tutaj jeszcze Paleo Mix, pieczony i miodowy, więc co, zaczniemy chyba od tych ostrych rzeczy, w sensie wytrawnych.
Mhm.
Orzeszki z pieca, miód i chili. To może być niezłe wyzwanie, bo Oliwia bardzo nie lubi ostrego, prawda?
No.
Ja tak różnie z tym bywa. Jeżeli chodzi o miksy, to ja raz w miesiącu mam dla Was kod zniżkowy i tak jest też tym razem z hasłem vloglola czerwiec. Macie dziesięć procent zniżki, wszystko jest opisane na dole pod tym filmem, do kiedy kod działa i tak dalej. Sąsiad zaczął właśnie kosić, chyba zerknął, o, albo usłyszał teraz, że narzekałam, nie? Bo tak chciałam powiedzieć, że zerknął, że o, sąsiadka zaczyna nagrywać, to włączę kosiarkę, żeby zaznaczyć <laughs> swój ślad. Dobra. E, jak, Oliwia, będziemy oceniać? Od jeden do pięciu czy od jeden do dziesięciu?
Może od jeden do dziesięciu.
Dobra. Zwędzone orzeszki na twardym drewnie. One są wędzone. I tutaj mamy orzechy w różnych proporcjach. Orzechy nerkowca, migdały, orzechy włoskie, sól morska. Proszę, którego wybierasz?
Tego.
Oliwia nerkowca. Ja sobie zjem migdała.
Mm.
Mmm. One są bardzo intensywne, ten uwędzony aromat.
I mają wędzony smak.
Mhm. Taki bardzo, naprawdę bardzo mocny.
Jeszcze.
<laughs> Jeszcze.
No.
Jeżeli lubicie takie mocne doznania smakowe i taki aromat i smak wędzonki, będziecie zachwyceni. Ile dajesz?
Dziesięć.
Ja też dziesięć. To jest naprawdę przepyszne, więc pewnie zaraz to wykończymy. Dobra, ja chcę jeszcze jednego.
Ja też teraz mam.
I bardzo fajnie pomiędzy tymi słonymi orzeszkami migdały, które mają taki właśnie słodkawy aromat, fajnie tutaj się komponują.
Nie?
Mhm.
To co teraz? Może coś ostrego?
Mm, tak.
Orzeszki z pieca, miód i chili. Znaczy to będzie mm, ostro, ostro słone.
I słodkie trochę, skoro jest miód.
I tu mamy tak. Dokładnie. Orzechy nerkowca, migdały, miód, sól gruboziarnista, chili w proszku zero przecinek sześć procent. Czyli nie tak dużo. O, jak kupujecie, to to jest tak zamknięte. Uuu, chyba trzeba kawkę wypić jeszcze jedną. Oliwia już by chciała pić kawkę, nie?
No.
Często mnie pyta, czy może łyka i odpowiedź każdorazowo brzmi nope. Nie. <gasps> Wow, to jest takie oblepione tym miodem.
Wow. Mm.
Pachnie miodowo.
O.
I teraz musimy sobie odkleić tutaj.
Oj, ale ostre.
Bardzo?
No, moim zdaniem tak.
Mmm. Ostre, ale słuchajcie, bierze kolejnego.
Mm.
Bardzo dobre.
Mm.
Mm. Jeżeli chodzi o ostrość w skali jeden do pięciu, to jest taka naprawdę dwójka. Dla mnie to jest akceptowalne. Dla tej młodej damy widać, że również. Nerkowiec. I co?
Ja daję osiem. Bo moim zdaniem jest to trochę za ostre.
Mhm. Ja daję dziewiątkę. Ja daję dziewiątkę, mimo że to jest fajne połączenie, ale mm, wędzone mi bardziej smakują, tylko dlatego daję dziewiątkę. Niami. Teraz ten miks, którego jestem bardzo ciekawa, on się nazywa Paleo Mix pieczony i miodowy.
Mm.
I tutaj mamy trochę inny skład, mamy też daktyle, mamy suszone daktyle, orzechy włoskie, migdały, nasiona słonecznika, miód, nasiona dyni, rodzynki. Ty nie lubisz rodzynek. Ja uwielbiam, ja zawsze wyjadam ze wszystkiego rodzynki. Płatki kokosowe, śliwka, orzechy brazylijskie, orzechy pekan, suszone jabłka i rozpuszczalny błonnik kukurydziany. Uuu, z błonnikiem, Oliwia. Czy błonnik jest zdrowy w diecie?
Mhm.
Mhm. One zupełnie inaczej wyglądają.
Wow.
Jest dużo takich mniejszych kawałków, jak widzicie. Linki do tych produktów oczywiście zostawię na dole. Zacznę od tego.
Ja od migdała. I rodzynek.
Mmm.
Niam.
Niam. Dla mnie to trochę dziwne.
Dobra.
Mmm. Rodzynka się trafiła, więc osłodziła ten smak. Jak macie gości i chcecie sypnąć jakieś orzeszki i mieszankę do miseczki, to przez to, że to jest dużo takich małych, pokruszonych elementów, to nie będzie estetycznie wyglądać. Ale to jest takie, wiecie, moje jakieś tam mój mały fiś.
One są słodkawe. W ogóle nie są słone. Są dobre, ale połączenia tych różnych mm, owoców i orzechów nie do końca trafiają w mój gust. A w twój?
Mm, no, trafiają.
Ile dajesz?
Dziewięć.
Ja siódemka. Oczywiście i tak to zjemy, <laughs> bo jakby wszystkie te orzechy i owoce osobno są dobre, ale jakby ta kompozycja mi nie, nie za bardzo pasuje. Weźmiesz do szkoły trochę?
Mm, chciałabym wziąć wędzone do szkoły.
Wzięłabyś? Zwędzone, czyli zwędzisz, ale wiesz, że je zjemy dzisiaj.
Mhm.
I na deser mam coś ekstra. Czyli chrupiące owoce i orzechy w czekoladzie. Oliwia, coś dla ciebie.
No.
Ale w gorzkiej!
Lubię też gorzką.
<laughs> Ale wolisz normalną. Obie to wiemy. Więc tak, mamy gorzką czekoladę, słuchajcie, mamy... O, przepraszam. Mamy też mleczną czekoladę, <laughs> masa kakaowa, prażone orzechy laskowe, prażone migdały, owoce... Znowu to słowo! Liofilizowanych truskawek, proszek z liofilizowanych malin. Ej, chyba się nauczyłam. Substancja nabłyszczająca, guma arabska, cukier, miód. Guma arabska?
Hm. Taka dziwna nazwa.
Dobra. Otwieramy. Coś czuję, że to będzie słodziutkie i pyszniutkie i właśnie to będzie ten moment, kiedy wypiję kolejną kawę, żeby nie być takim zamulatorem. <gasps> Uuu.
O, ja co ja biorę to w czekoladzie.
Pamiętasz i te ich yy, na Wielkanoc?
Mm. Tak, jajka w czekoladzie.
Takie mieszanka wielkokonocna? One były takie obłędne, takie różne migdały w kolorowych, smakowych czekoladach i polewach.
Mm.
To wygląda bardzo ładnie i to można włożyć do miseczki, jak przyjdą goście. <laughs> Ty chcesz pierwsze.
Mm.
Ciekawe, co ci się trafiło. Dobra, ja zjem takie coś.
Mm.
Wygląda jak taki mały kamień.
Mi się trafił orzeszek w czekoladzie mlecznej.
O mój Boże.
Pyszny.
A mi taki owoc miękki, chyba truskawka. <laughs>
Mm. Mhm.
Ale on był właśnie w gorzkiej czekoladzie i posypany tym...
Mm.
O, a możesz to pokazać do kamery? Ten środek?
No mogę.
Mmm. Dobra, teraz jem kulkę.
Ja chciałem mm, gorzką czekoladę.
Mmm. Orzech. Jezu, to jest dla mnie...
Mm.
To jest tak dobre.
No.
Mm.
Ja daję dziesięć.
Ja jedenaście. <laughs> Wychodzimy poza skalę.
O, teraz mam owoc w czekoladzie.
To jest takie smaczne.
To wezmę do szkoły.
Na pewno coś zostanie. Jak matka zaraz kawę sobie zrobi i zasiądzie, to całe opakowanie pójdzie z kawą. Słyszałaś?
Tak.
<laughs> To niedobrze.
Mhm.
No dobra, żartuję, odsypiemy trochę. Mmm, to jest takie pyszne.
Mogłabym to jeść codziennie.
Mhm. Naprawdę to jest... To pewnie migdał? Mhm. Mm. Mm. Sorry, że tak mruczę. Smak migdałów w czekoladzie mnie strasznie uszczęśliwia. A ciebie?
No, najsmaczniejszym, moim zdaniem.
Pierwsze miejsce komu dajemy?
Mm, ja oczywiście z wę- wędzonym.
Zwędzone czy te w czekoladzie? Dla ciebie zwędzone.
Mhm.
Oliwii pierwsze miejsce. Moje pierwsze miejsce. A drugie?
Y, w czekoladzie.
To? To u mnie na odwrót. Drugie. A trzecie i czwarte?
Mm, trzecie i czwarte.
Paleo? Oliwia paleo i orzeszki miód i chili, a u mnie na odwrót. Trzecie miód i chili. One są przepyszne. A trzecie dlatego, że o, pikantne jedzenie nie jest moim ulubionym, ale to jest takie, no naprawdę spoko. A tutaj ta kompozycja do mnie po prostu nie trafiła. To mi bardzo smakuje, nie?
No.
Ale dobre. Mam posmak, słuchajcie, tych różnych czekolad właśnie.
Ja też.
Teraz się tak miesza, nie?
No.
Miesza się... Luisek, zostaw.
Mhm.
Miesza się czekolada mleczna z gorzką i smak takich lekko kwaskowych owoców z migdałami. O Jezu, jakie to było pyszne.
Właśnie.
Słuchajcie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Bardzo was proszę, żebyście mi napisali na dole, czy chcecie, żebym częściej nagrywała takie odcinki z Oliwką. <laughs> Tak, żeby ona gdzieś tutaj była obok i coś komentowała. Jeżeli nie w kadrze, no to przynajmniej poza kadrem. Ale super. Mm, jesteś zadowolona z nagrań?
No. Bardzo. Jestem zachwycona.
Ale jesteś zachwycona tym, że mogłaś ze mną nagrać, czy tym, że mogłaś zjeść takie pyszności?
I tym, i tym.
<laughs> A ty moja królowa mała. Także zabieram królową. Idę sobie zrobić pyszną kawę. I na słoneczko się wystawiamy, żeby trochę witaminy D złapać, bo to samo zdrowie. Kochani, piszcie na dole, tak jak wam mówiłam, czy taki odcinek wam się podobał, czy znacie takie przekąski, czy lubicie orzechy jako formę przekąski zamiast chipsów, czy lubicie owoce w czekoladzie. Dla mnie porzeczka w czekoladzie, migdał w czekoladzie, rodzynki w czekoladzie to są rarytasy i to są też smaki z mojego dzieciństwa. Jak ja byłam małą dziewczynką, to bardzo lubiłam takie przekąski i to mi zostało na całe życie. Ty też lubisz wszystko oprócz rodzynek.
Wow.
Ale zjadłam rodzynkę z tego.
Jedną. <laughs> Na rok. Zawsze coś. Trzymajcie się, kochani, nie zapomnijcie o łapce do góry. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to super by było, gdybyście teraz to zrobili. Wówczas nie ominie Was żaden nowy odcinek. Trzymajcie się, widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!
Pa!